Cześć, z tej strony Jonasz. Jest aktualnie godzina równo szósta rano. Jest to dla mnie niesprzyjająca godzina, ale jestem tutaj o tej godzinie, jest tak szarawo. Jestem w samochodzie nieprzypadkowo. Gdy minął szabat, Maria Magdalena, Maria Jakubowa i Salome nakupiły pachnideł, aby pójść do grobu i namaścić Jezusa. Wybrały się wcześnie rano w niedzielę, pierwszego dnia tygodnia, tak, że o wschodzie słońca dotarły do grobowca. Po drodze rozmawiały między sobą. Kto nam odwali kamień zamykający wejście? Ruszamy do lasu. Tropem Marii Magdaleny, Marii Jakubowej i Salome. Więcej o takiej porze, dwa tysiące lat temu, trzy kobiety szły do grobu zobaczyć, co dzieje się z Jezusem. Niebo jest już powoli jasnawe, ale jeszcze nie ma słońca. To słońce jeszcze nie wzeszło. Słońce ma wejść dzisiaj o szóstej dwadzieścia cztery, więc mam około dwudziestu minut, żeby dotrzeć do grobu. Ale wyobraźcie to sobie, one teraz idą, nie wiedząc, co zastaną. Nie wiedząc jeszcze, że tak naprawdę zmieniły się dzieje ludzkości. Ja na chwilę wyłączę aparat, bo masakrycznie marzną mi ręce. Dosłownie wczoraj szedłem tą trasą z moimi przyjaciółmi i sobie myślę, że te kobiety prawdopodobnie też wcześniej chodziły w tamtejszej okolicy. Dobrze znały te trasy. Miały tam prawdopodobnie piękne momenty spędzone z Jezusem. Nawet jeśli nie konkretnie w tym miejscu, w którym stoją w tym momencie, to generalnie w okolicy. I w tym momencie stoją w żałobie, stoją w niewiedzy, stoją w rozpaczy. Tylko właśnie, one nie stoją. One idą. One idą do grobu. Podobnie też jesteście w stanie usłyszeć ten porażająco intensywny śpiew ptaków. Ciekawe, czy Boże stworzenie czuło, co się dzieje tego dnia.
Byłem na źródło dzięcioła. Musicie mi wierzyć, ale jest gdzieś na tamtym drzewie, bo widziałem, jak tam wlatywał i sobie stuka. O, tu mam go. Wyobraźcie sobie teraz iść do grobu, jednocześnie tak bardzo zdając sobie sprawę z tego, co działo się w zasadzie dwie noce temu. Jak bardzo cierpiał Jezus, jak okropne rany zostały mu zadane. Jezus nie tak dawno mówił, że to On jest żywą wodą i że kto się go napije, nie zazna pragnienia na wieki. Ciekawy jestem, czy kobiety wtedy miały te słowa w głowie i na ile te słowa wtedy mocno wybrzmiewały. W ogóle słowa takie jak wieczność, słowa takie jak zmartwychwstanie, na ile mocno wybrzmiewały w obliczu tego, że kobiety właśnie szły do grobu Jezusa, który został ukrzyżowany i na tym krzyżu wydał swoje ostatnie tchnienie, mówiąc równocześnie: Ojcze, dlaczego mnie opuściłeś? Pogrążony w smutku, w bólu, w tym, co czułby każdy człowiek doznający tak tragicznej śmierci. Kolejne skrzyżowanie do pokonania. Ciekawe, ile jeszcze skrzyżowań miały do pokonania kobiety, żeby wtedy dotrzeć do grobu. Może miały już prostą drogę. Słońce już wzeszło. Jeszcze nie widzę kuli i takiego może niebywałego światła, ale tam już coś się tworzy. Tworzy się nadzieja. Tam jest sarna. Jest sarna, nie wiem. Jest, biegnie. O, widać, super. Wow. I druga.
Tak sobie też o tym, tak sobie to wyobrażam, że, że w sumie te trzy osoby to bardzo niewiele w stosunku do tego, co robił Jezus i w kontekście tego, co mówił, że zapowiadał, swo- że zapowiadał swoją śmierć. Nie wiem, co ja bym wtedy zrobił. Co ty byś zrobił, co ty byś zrobiła. Idę trochę taką dróżką, że czuję, jakby nie było tu zaraz przejścia. Ale w tym momencie robi się coś bardzo fajnego, bo idę dróżką, która prowadzi mnie do tego. W tym momencie, a może i trochę wcześniej, a może i sekundę później, Jezusa już nie było w grobie. W tym momencie kobiety prawdopodobnie dalej jeszcze szły. Prawdopodobnie one również widziały to słońce. Zrobiłem kółko. Cały czas nikogo tu nie ma, ale blask, który tam się pojawia, zachęca. Prawdopodobnie teraz moja twarz jest oświetlona lepiej niż w poprzednich ujęciach. Prawdopodobnie trochę teraz, albo nawet nieprawdopodobnie, trochę mrużę oczy, bo coś świeci mi prosto w oczy. I prawdopodobnie nie znajdę tutaj grobu Jezusa. I prawdopodobnie nie poczuję tego samego, co czuły wtedy te kobiety, co czuli wtedy zrozpaczeni uczniowie Jezusa. Ale równocześnie wiem, że tamten dzień i to wydarzenie zmieniło losy ludzkości. Że wtedy wydarzył się punkt kulminacyjny w całej historii wszechświata. Wiem o tym i wierzę w to. I przychodziłem tutaj trochę bez nadziei na to, że jakkolwiek dotrę do tego słońca i że jakkolwiek to będzie ładnie wyglądało. I rzeczywiście było szaro, ale teraz?
Teraz słuchajcie, kiedy widzę ten wschód... Wsch- <laughs> Teraz, kiedy widzę ten wschód słońca, mogę wreszcie powiedzieć, że Jezus zmartwychwstał. Nie ma go w grobie. I tego, to, że zmartwychwstał, rozpoczęło się wtedy. I trwa cały czas. Trwa cały czas. Cały czas trwa Jego łaska. Cały czas. On cały czas żyje i w tym momencie nigdy nie umrze. I każdy, kto w Niego wierzy, ma życie wieczne.